Dzień dobry, Julia Lis. Witam Państwa w piątek i zapraszam na wydarzenia Telewizji Zabrze.
Trwają spotkania z mieszkańcami i radami dzielnic. Jedno z nich odbyło się w dzielnicy Skłodowskiej-Curie. O tej zabrzańskiej dzielnicy Skłodowskiej-Curie można powiedzieć, że tu serce zajmuje szczególne miejsce, bo to właśnie tutaj mieści się Śląskie Centrum Chorób Serca, lider wśród ośrodków przeszczepiających narządy klatki piersiowej w Polsce. Komunikacji z tym miejscem sprzyja też uruchomiona linia minibusowa. Wśród zrealizowanych inwestycji warto także wymienić przebudowę wiaduktu nad D K osiemdziesiąt osiem przy ulicy Hermisza. Z myślą o najmłodszych zrewitalizowano budynek przy ulicy Niedziałkowskiego, gdzie powstał żłobek miejski. Ważną rolę w dzielnicy pełnią również placówki oświatowe. Szkoła podstawowa z oddziałami integracyjnymi numer czternaście imienia Adama Mickiewicza oraz przedszkole numer dwadzieścia pięć. Obie placówki przeszły kompleksową termomodernizację, a przy szkole utworzono boisko.
Przedszkole jest po termomodernizacji. W dwa tysiące siedemnastym roku ukończyliśmy remont naszego przedszkola. Są odnowione sale wewnątrz, od podłóg po same sufity, a także pięknie wyglądamy i prezentujemy się na zewnątrz. Mam nadzieję, że mieszkańcy dzielnicy widują nasze działania, nie tylko widzą dzieci, które przebywają na świeżym powietrzu, na przedszkolnym placu zabaw. Co robimy dla mieszkańców dzielnicy? Zapraszamy na, na różne uroczystości typu Dzień Babci, Dzień, Dzień Dziadka. Zapraszamy na festyny, rozdajemy prezenty z okazji Dni Anioła, które wspólnie z placówkami oświatowymi są prowadzone na terenie Zabrza, więc wychodzimy i rozdajemy baloniki albo śmieszne obrazki, albo karteczki z mottem i, i dobrą wróżbą na, na dany dzień.
Rzeczywiście dzielnica w sercu miasta, bo, bo chyba w samym środeczku. Tutaj jest bardzo dobre środowisko. Rodzice, którzy współpracują, wspierają i pomagają. Większość radnych dzielnicy to są rodzice naszych uczniów, więc to na pewno też sprzyja naszej współpracy. Jesteśmy jedyną szkołą w tej dzielnicy, bo jest to taka nieduża dzielnica. Współpracujemy z radnymi dzielnicy, organizujemy wspólne imprezy dla środowiska, dla dzieci, no i również dla dorosłych. Szkoła cały czas się rozwija. Chcemy być szkołą taką na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Rozwijamy się poprzez uczestniczenie W różnego rodzaju projektach unijnych pozyskujemy środki, doposażamy sale, choćby w multimedia. Mogę się pochwalić, że na tą chwilę w każdej sali lekcyjnej znajduje się już monitor multimedialny, w każdej sali jest komputer, laptop.
I właśnie w tej placówce odbyło się spotkanie z mieszkańcami i Radą Dzielnicy.
Widzę, że tutaj Rada Dzielnicy, pani prezydent, pan wiceprezydent no, uważnie słuchali, rozmawiali z nami na temat naszych problemów i też no, widzimy, że, że te problemy, które są zgłaszane, czy, czy to, co wymaga jakiejś rewitalizacji, że to wszystko się dzieje na naszych oczach, te inwestycje są realizowane, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Wprowadziłem się tutaj właśnie na osiedle Curie półtorej roku temu z żoną. To, co nam się tutaj bardzo podoba, no to raz, że jest blisko basen, blisko sklepy, przedszkola, szkoły, jest też dobry dojazd czy do średnicówki, czy do drogi osiemdziesiąt osiem, także też łatwo się komunikować z innymi miejscami.
Radni dzielnicy prężnie działają, zwracają uwagę na bolączki, co by chcieli zrobić w tej dzielnicy. To, co już tutaj powiedzieli również, że w tym budżecie partycypacyjnym zwrócili na to uwagę, wygrywa szkoła imienia Adama Mickiewicza, ale musimy zwrócić na to uwagę, że te środki, które są przeznaczone do tej dzielnicy, zostają w tej dzielnicy. A w budżecie partycypacyjnym to tak naprawdę wyrażają mieszkańcy swoją wolę, na co chcą zwrócić uwagę i co chcą, żeby w tej dzielnicy zostało zrobione. I musimy tą wolę uszanować.
Poruszamy na tych spotkaniach różne tematy, czasami bardzo trudne. Są tematy niezałatwione od wielu lat i to nie z niechęci urzędników, ale często z powodu braku możliwości. Oczywiście poszukiwać rozwiązań należy do końca. Pewnie um, znajdziemy rozwiązania, znajdziemy środki. Natomiast y, z jednej strony ludzie z dużą troską podchodzą do problemu, ale z drugiej strony z dużym zrozumieniem. Tak, tak wyobrażam sobie budowanie miasta. Chęć rozwiązywania problemów na pewno daje możliwość skuteczniejszej realizacji zadań. W związku z powyższym wiele tu udało się zrealizować. Z takimi ludźmi zrealizujemy kolejne cenne zadania. Tak więc tak naprawdę już wzięliśmy się do kolejnych zadań. Naczelnicy dyskutują, podejmują współpracę, a myślę, że w urzędzie wypracujemy najskuteczniejsze ścieżki rozwiązania problemu.
Kolejny obiekt w Zabrzu zostanie poddany termomodernizacji. Mowa o budynku zaplecza sportowego Młodzieżowego Klubu Sportowego Zaborze przy ulicy Wyciska.
Obiekt będzie poddany gruntownej termomodernizacji, a więc docieplenie wszystkich przegród zewnętrznych, łącznie z dachem, ze ścianami, z, z przyziemiem budynku. Wymienimy całkowicie instalację centralnego ogrzewania z odbiornikami, czyli z kaloryferami. Również będzie zmodernizowany węzeł cieplny. Do tej pory w obiekcie był piec węglowy. Teraz zamienimy to na wymiennik, który będzie podłączony do instalacji centralnego ogrzewania sieci miejskiej. Dodatkowo jeszcze oczywiście wykonamy izolacje przeciwwilgociowe, wykonamy opaskę wokół budynku, wyremontujemy dach, no i wymienimy stolarkę drzwiową.
Inwestycja zostanie zrealizowana w ciągu dziesięciu miesięcy.
To jest wystarczający czas. Jeżeli nie dojdzie do jakichś anomalii pogodowych, to bez problemu w tym czasie można taką inwestycję zrealizować.
Długo oczekiwana inwestycja. Trocheśmy się naczekali, ale w końcu nadszedł ten moment i teraz już tylko poczekać na wykonawcę, zrobi, wykona i będziemy się mogli z tego korzystać i cieszyć tym, że, że ma, będziemy mieć piękny, wyremontowany obiekt.
Inwestor zabrzański to myślę, że już jest silna marka, bo miasto Zabrze realizuje wiele inwestycji, ale bardzo się zawsze cieszymy, kiedy do zadań przystępują zabrzańskie firmy, te firmy, które zatrudniają e, mieszkańców naszego miasta, które płacą podatki w naszym mieście, jeszcze do tego wszystkiego realizują bardzo dobrze inwestycje. Tym razem dla M K S Zaborze termomodernizacja obiektu sportowego za milion złotych. No, czasu niewiele firma dostała, bo dziesięć miesięcy, ale wierzę, że doskonale sobie z tym poradzą. A to, co najważniejsze, no, M K S Zaborze będzie mógł odpocząć od węgla, będzie mógł przestać się martwić właśnie tym, jak, jak ogrzać, jak zagrzać, jak przynieść węgiel. Będą mogli skoncentrować się wokół działań sportowych. Warto dla sportu infrastrukturę przygotowywać, warto ją rewitalizować, stąd bardzo się cieszę, że zabrzańska firma przystępuje do inwestycji.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego weekendu.